Tylko czy mam miejsce na dysku? Jest, coś tam jeszcze jest. No to lecimy. Paczka z bohaterem na drugim koncie. Za pierwszym razem trafiłem tutaj Kolera. Czy będzie coś fajnego? Francja Ginola, tak jest! Boom! <laughs> Ale dlaczego? Dlaczego akurat na drugim? Ja pierdzielę. No nie. No nie. No na drugim koncie, no. Oczywiście bardzo się cieszę. Nawet nie zdajecie sobie sprawy z tego, jak bardzo się cieszę, że go właśnie trafiłem. Ale kozak. Ale będę tam wymiatał w Fatalu. Stulargo i Reflex, dziękuję wam obu za subskrypcję. Ale ładne punkty zostaną rozdane. Ech. Fajne, fajny traf. Parian, dzięki za siedem miesięcy. Pozdro YouTube, a tego nie będzie na YouTubie, to będzie na TikToku. Znaczy wrzucę, że trafiłem coś na drugim koncie. Wymienny Pele, Ginola. Włączył dziesięć reklam i nie poczeka nawet. Chłopie, reklamy zostały włączone pięć minut temu.